Dzisiaj wspaniały dzień dla mieszkańców Suchowoli i Sztabina. Otwarcie obwodnic obu miejscowości, ale też wielki dzień dla mieszkańców Augustowa, Suwałk, Białegostoku. To, na co czekaliśmy latami. Ale to nie wszystko. Jak wspominał minister Bukowiec, już na początku roku projekty na drogę dwupasmową w obu kierunkach. A teraz wspólnie działamy, tak jak wspominał minister Bukowiec, nad projektami, bo już w 26 roku będzie projektowana droga Białystok-Węzeł Raczki, następnie do Suwałk, dwupasmowa w obu kierunkach. Na to czekamy wszyscy mieszkańcy naszego regionu. 31 październik 2025 roku, obwodnica Sztabina. To, na co czekali nie tylko mieszkańcy Sztabina, Suchowoli, bo dzisiaj również otwarta została obwodnica Suchowoli, ale również mieszkańcy Białegostoku, Suwałk. Ale to nie wszystko, bo jak zapewnia minister Bukowiec, to będzie trasa dwupasmowa w obu kierunkach. Zawsze Węzeł Raczki i Białystok. Czekamy na tą drogę od dziesięcioleci. To duże odciążenie dla mieszkańców Suchowoli, Sztabina, a niedługo Białobrzegi również będą miały swoją obwodnicę. Działamy, nie mówimy. Obwodnice, a nie obietnice.
Szanowni Państwo, na tę inwestycję to my tu czekaliśmy paręnaście lat albo może i więcej. No, szczególnie mieszkańcy mieszkający przy ulicy Augustowskiej mieli problem. No, domy nam podskakiwały, ściany pękały, ruch był tak potężny, że w sezonie letnim, wakacyjnym trudno było z podwórka się ruszyć. No i wreszcie doczekaliśmy się dzisiaj otwarcia obwodnicy. Ruch od gdzieś godziny, półtorej godziny jest widocznie dużo mniejszy, cicho. No i miejmy nadzieję, że tak będzie cały czas, a może jeszcze lepiej, bo no jeszcze jakieś tam prace trwają, które jeszcze usprawnią nam ten ruch tutaj.